Witam, z tej strony BandanaTrader. Dzisiejszym tematem będą aktywa i pasywa w rozumieniu Roberta Kiyosakiego. Omówię najważniejsze w mojej ocenie aspekty tego tematu w kilka minut. Zapraszam do oglądania. Robert Kiyosaki, część z Was może o nim słyszała, część nie, także powiedzmy o nim kilka słów. Jest on znanym amerykańskim autorem treści w temacie finansów osobistych. Definiuje on aktywa i pasywa zupełnie inaczej niż przyjęło się w finansach, rachunkowości czy księgowości. Tradycyjnie w finansach aktywa, pasywa i kapitał własny to elementy bilansu, z angielskiego balance sheet. W uproszczeniu aktywa są to rzeczy, które firma ma, posiada. Pasywa są to rzeczy, które firma jest komuś winna, na przykład pożyczki, zaległe faktury do zapłacenia, raty kredytu i tym podobne. Robert Kiyosaki, używając tych pojęć w kontekście finansów osobistych, nadał im nowe znaczenie, zupełnie różne od przyjętego w finansach przedsiębiorstw. Także miejmy na uwadze to, że to, jak definiuje te pojęcia Kiyosaki, zupełnie nie pokrywa się z tym, jak opisuje to finanse, jak opisywane jest to w finansach i w rachunkowości. Są to zupełnie różne pojęcia. Rzućmy teraz okiem na podsumowanie finansów osobistych według Roberta Kiyosakiego. Kiyosaki proponuje nam tu taką prostą tabelkę, gdzie u góry mamy przychody i koszty i tam możemy sobie zrobić listę strumieni przychodów, strumieni kosztów, a na dole mamy aktywa i pasywa. Aktywa generują nam przychody, pasywa generują nam koszty. Rzućmy teraz okiem na przykłady. Jakie możemy mieć przychody, koszty, aktywa i pasywa. Przychodami mogą być pensja, przychód ze sprzedaży jakichś posiadanych przez nas rzeczy, dywidendy z akcji, odsetki z lokat bankowych. <clears throat> Koszty, no to czynsz, ogrzewanie, paliwo, ubrania, różne rzeczy, na które wydajemy pieniądze. Aktywa. Otóż aktywa, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, w rozumieniu Kiyosakiego są to rzeczy, które przynoszą nam pieniądze. Także naszym głównym aktywem jest nasze ciało, umysł, zdolności i kwalifikacje. Pozwalają nam one na zdobycie jakiejś pracy i otrzymywanie za tą pracę jakiejś pensji, jakiegoś wynagrodzenia. Innym przykładem aktywów są akcje przedsiębiorstw, które przynoszą nam dywidendy albo zyski kapitałowe, lokaty bankowe, które przynoszą nam odsetki, podobnie obligacje, nieruchomości, które posiadamy i wynajmujemy innym lub sprzedajemy drożej niż kupiliśmy, oraz treści, do których mamy prawa autorskie i czerpiemy wynagrodzenia z tytułu tych praw autorskich. Pasywami z kolei są na przykład nieruchomości, w których żyjemy. Utrzymanie domu, w którym mieszkamy, kosztuje nas ogrzewanie, prąd, jakieś urządzenia domowe, sprzątanie i tak dalej. Samochód, którym jeździmy na co dzień. Podobnie musimy płacić za paliwo, ubezpieczenie, naprawy, opony, oleje i tak dalej. Łódka. Jeśli ktoś mieszka, no Polska nie jest zbyt wyspiarskim państwem, ale w krajach typu Włochy, Grecja czy Kanada niektórzy posiadają łódki. No to posiadanie takiej łódki jest również pasywem z punktu widzenia Kiyosakiego, bo kosztuje nas to regularnie jakieś pieniądze, utrzymanie tej łódki. Rower elektryczny, skuter, motocykl, no podobnie jak samochód. Używanie tych rzeczy wiąże się z jakimiś kosztami. Nawet w rowerze trzeba raz na jakiś czas kupić baterię do oświetlenia, wymienić dętkę albo opony. Kamper, przyczepa kempingowa, ale również pasywami są dzieci bądź zwierzęta domowe, ponieważ musimy się nimi opiekować, musimy zapewnić im wyżywienie, opiekę medyczną i tak dalej. Kiyosaki w swoich y, książkach często opisuje pułapkę wzrostu pasywów, w którą często wpadają przedstawiciele klasy średniej. Działa ona tak, że w miarę jak członek klasy średniej kończy studia, zaczyna zarabiać pieniądze, rosną jego przychody. W miarę kolejnych lat jest coraz bardziej doświadczony, jego praca jest warta coraz więcej, stopniowo jego pensja rośnie. Za tą, za to zwiększone wynagrodzenie kupuje sobie pasywa, większe mieszkanie, w którym będzie mieszkać, dom, lepszy samochód, jakieś zabawki typu łódki, kampery, motocykle i tak dalej. Niestety te pasywa, wzrost tych pasywów powoduje nam wzrost kosztów. Człowiek, który powiedzmy mieszkałby u rodziców, no jego koszty mieszkania są dużo niższe niż młodego człowieka, który wyprowadzi się na swoje. Tak samo poruszając się komunikacją miejską, no zwykle jest to rozwiązanie tańsze niż korzystanie z własnego samochodu. I Robert Kiyosaki przestrzega przed tym, żeby za, za nasze przychody nie kupować właśnie zbyt wielu pasyw, a jeżeli już je kupujemy, to zwracać uwagę na stałe koszty utrzymania, czy to samochodu, czy to, jeżeli bierzemy w leasing, to to jest stała rata leasingu, jeżeli kupujemy nowy czy używany samochód, no to są jakieś koszty utrzymania z tego wynikające. No i wybierać takie pasywa, które generują nam raczej niższe niż wyższe koszty.
Jaka jest recepta Kiyosakiego na finanse osobiste? Oczywiście to w dużym uproszczeniu. Pan Kiyosaki napisał kilkanaście książek, ale można powiedzieć, że jego koncepcje sprowadzają się do prostej wskazówki. Przychody przeznaczaj w pierwszej kolejności na zakup aktywów. Dlaczego? No dlatego, że aktywa te będą generować Ci dodatkowe przychody. Czyli zamiast kupować sobie nowy samochód, no to możesz jeszcze kilka lat pojeździć komunikacją miejską albo kupić sobie tańszy w utrzymaniu czy w zakupie samochód, a za resztę środków kupić aktywa, które będą Ci generować dodatkowe przychody. Te większe przychody pozwolą Ci na zakup jeszcze większej ilości aktywów z czasem. Będzie takie koło, efekt koła zamachowego. I w pewnym momencie ten strumień po dziesięciu dwudziestu latach, ten strumień aktywów, przepraszam, ten zasób aktywów będzie nam generować na tyle duży strumień pieniędzy, że będzie to nasza druga, a, a jeżeli będziemy to robić bardzo intensywnie, to inwestowanie, oszczędzanie i będziemy skutecznie inwestować, to może nawet druga i trzecia pensja. I to pozwoli nam na, na to, co Robert Kiyosaki opisuje na zależno-, niezależność finansową. Opisuje jako niezależność finansową. Niezależność finansowa, tak jak on ją opisuje, to jest sytuacja, w której nie musimy już pracować, ponieważ dochody z naszych aktywów wystarczają na zaspokojenie naszych bieżących potrzeb. Czyli jeżeli nasze koszty życia wynoszą powiedzmy dwa tysiące złotych miesięcznie, jeżeli poziom dochodów z naszych aktywów, przychodów, no, z naszych aktywów osiągnie, przekroczy dwa tysiące złotych, no to teoretycznie nie musimy już pracować, możemy utrzymywać się z tych dochodów z aktywów. No i teraz, jakie wskazówki nam daje Kiyosaki, jeśli chodzi o, o podążanie za tą receptą? No po pierwsze, zacznij oszczędzać młodo. Im wcześniej zaczniesz, tym szybciej osiągniesz ten poziom aktywów, który pozwoli Ci na rezygnację z pracy bądź pracę w mniejszym wymiarze. Zredukuj koszty. Kiyosaki sugeruje, żeby oszczędzać znaczną część przychodów, minimum dwadzieścia procent, ale najlepiej ponad czterdzieści procent, gdyż wtedy jesteśmy w stanie osiągnąć według jego kalkulacji stan niezależności finansowej już, już w ciągu półtorej do dwóch i pół dekady. Przy większych oszczęd-, im więcej oszczędzamy, tym oczywiście osiągniemy go szybciej. Za oszczędności kupuj aktywa generujące przychody lub rosnące na wartości, na przykład akcje.
Spółki giełdowe wypłacają nam dywidendy bądź ich akcje rosną na wartości. Oczywiście średnio rzecz ujmując, historycznie w długim okresie, ponieważ z roku na rok wahania wartości akcji mogą być bardzo znaczne. Natomiast no, generalnie akcje przedsiębiorstw są instrumentem inwestycyjnym. Podobnie nieruchomości. Nieruchomości są może mniej zmienne wartości, ale za to są dużo większe koszty transakcyjne. Dużo trudniej jest kupić i sprzedać działkę niż kupić i sprzedać pakiet akcji. Z nieruchomości możemy wynajmować, możemy je trzymać, za jakiś czas sprzedać drożej. Innym przykładem są lokaty bankowe, obligacje wypłacające nam odsetki. Są również fundusze inwestycyjne o różnorakim profilu, E T F-y, czyli fundusze inwestycyjne, które możemy kupić podobnie jak akcje na giełdzie. Nie kupujemy tam jednostek uczestnictwa, tylko możemy je kupić, sprzedać z dnia na dzień. Zazwyczaj. Rejty, czyli fundusze inwestujące w nieruchomości. To jest dosyć wygodny sposób inwestowania w nieruchomości. Metale szlachetne, które historycznie rzecz biorąc w bardzo długim okresie generalnie rosną na wartości. Natomiast więcej w tym temacie omawiałem w odcinku W co można inwestować, który pojawi się gdzieś tutaj po jednej lub drugiej stronie. I to byłoby tyle na dziś. Mam nadzieję, że rozumiecie już teraz, czym są aktywa i pasywa. Natomiast podsumujmy jeszcze raz. Aktywa są to rzeczy, które wkładają pieniądze do Twojej kieszeni. Pasywa są to pieniądze, które wyjmują pieniądze z Twojej kieszeni. Receptą Kiyosakiego jest: wydawaj swoje pieniądze, swoje oszczędności na budowanie aktywów, a nie na budowanie pasywów. Z czasem będzie Ci coraz łatwiej, coraz lżej, a nie coraz trudniej. Tak jak byłoby, gdybyś yy, wydawał coraz większe pieniądze na pasywa. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!